Hej, witajcie. Ja nazywam się Marcin Wiechetek, jestem prezesem Koła Naukowego Potrafię Szybko Pomóc i dzisiaj chcę Wam opowiedzieć trochę o naszej działalności. Także zobaczmy, jak to wszystko wygląda i od kiedy się zaczęło. Koło na-, nasze koło naukowe zaczęło działać w dwa tysiące piątym roku. Od tamtego czasu prężnie się rozwija, zajmuje się edukacją dzieci i młodzieży i bardzo często również dorosłych, ponieważ nie wyznaczamy górnej, górnej granicy wieku naszych uczestników. Także chętnie również przeszkolimy dorosłych, czy też osoby na przykład z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Naszym opiekunem koła jest pani brygadier Monika Tryboń, a my zajmujemy się również zajęciami organizowanymi w Szkole Głównej Służby Pożarniczej. I tutaj zajmujemy się tłumaczeniem zasad z zakresu bezpieczeństwa pożarowego, bezpieczeństwa cywilnego. Po prostu poruszamy całą tematykę zagrożeń związanych z naszym przebywaniem w domu, na drodze, w szkole, w przedszkolu, w miejscu pracy również, jeżeli jest taka potrzeba, i oczywiście podczas wakacji bądź też innych ferii. Działamy ru-, nie tylko w Szkole Głównej Służby Pożarniczej, działamy również podczas wszelkiego rodzaju naszych zajęć wyjazdowych organizowanych w szkołach, przedszkolach, miejscach użyteczności publicznej, wszędzie tam, gdzie jest taka potrzeba, żeby przekazać ludziom te podstawowe informacje o tym, jak właściwie się zachowywać, jak postępować w sytuacjach kryzysowych. Jeżeli jest taka potrzeba, my tam jesteśmy, pomagamy, tłumaczymy i wyjaśniamy. Ale to nie tylko zajęcia wyjazdowe, ponieważ bardzo często bierzemy również udział w imprezach plenerowych, których tematyka jest przeróżna. Czy to na przykład bicie rekordu w jednoczesnym udzielaniu pierwszej pomocy, czy też pikniki organizowane przez miasto, bądź nawet szkoły, przedszkola, te, które mają promować bezpieczne zachowania. Tam jesteśmy, tam jest nasze miejsce. Jeżeli chcecie, żebyśmy na takim pikniku zagościli, dajcie nam znać, odezwijcie się do nas, my również tam też dotrzemy. Jeżeli chodzi o inną naszą działalność, to w związku z pandemią wirusa SARS-CoV dwa i choroby, którą powoduje, czyli COVID dziewiętnaście, postanowiliśmy wyjść ze zdalną edukacją dla bezpieczeństwa, ponieważ niestety lekcje w szkołach normalnie się nie odbywają, dzieci musiały przenieść się do wirtualnych zajęć, stąd też i my postanowiliśmy wyjść naprzeciw wszystkim i prowadzić taką akcję. Ale o tej akcji opowiem Wam w oddzielnym materiale. A teraz to, co najważniejsze. Koło naukowe to przede wszystkim ludzie i tutaj super atmosfera spędzania wspólnego czasu i tworzenia tej tak naprawdę wielkiej misji, jaką jest edukacja, to przede wszystkim super relacje między nami. Więc jeżeli ktoś zawita w naszą, do naszych progów, naszej uczelni, to bardzo serdecznie zapraszamy do nas. Także ja Wam dzisiaj dziękuję serdecznie za uwagę. Naszą misją jest edukacja i zapraszamy do nas.